Cześć, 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 ja jestem Shodi, a my kontynuujemy sobie dalsze przygody Geralta a w serii Wiedźmin Dziki Gon. E, skończyliśmy ostatnio przy e, gnieździe gryfa. Samica została zabita, a samiec prawdopodobnie ześwirował i w osamotnieniu atakuje kogo popadnie. Także mamy tutaj wyzwanie pozbyć się tego gryfa. O, jakie fajne. <laughs> Co to jest, żabka? Zającek. Da się go złapać? Nie. Można go pewnie upolować. Dobra, nie będziemy zabijać. Chociaż przydałoby się... Przydałoby się troszkę zwierzyny do jedzenia. Spróbujemy więcej udek kurczaka kupić. Może coś zarobimy. O, sporo tych ziół. Muszę się rozejrzeć, jak robić z tego jakieś eliksiry. Przydałby się jakiś uleczający przede wszystkim. Teraz mam życie maksymalne, ale w czasie walki bardzo szybko spada. To jest niestety bolączka. A jeszcze ta walka tak średnio mi idzie. Kurde, drzewko na środku pola, pszenicy czy czegoś? Dziwne. Kolejny spalony dom. Może coś tu znajdziemy. Podnieśmy to.
Co ja wam kurwa zrobiłem? No co?
Mm, wkurwiony. No ja się kurwa nie dziwię, naprawdę. Kowal. Łojać.
Pięćdziesiąt lat pracy na nic!
Dobra, pomóżmy mu, może coś ciekawego będzie.
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuchni. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat, wszystko straciłem, wszystko!
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam.
Mm.
Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Jak zwykle głupota.
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył.
Mm. I dostanie.
Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Fajnie dzień wstaje.
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił tu pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu. Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Mm. Idziemy za śladami.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
<laughs> Niezapomniany aromat. Mm, zbierzmy sobie jeszcze te ziółka. Dawaj, wszystko moje jest. O, skrzyneczka. Ej, ty miałeś ją wziąć, a nie wejść na nią. Chłopie. Ogarnij się. Może jakaś pułapka?
Z tego wszystkiego zgubił buty.
Mm.
Z tego wszystkiego zgubił buty. Z tego wszystkiego zgubił buty.
No, jeszcze tu jest coś.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
Do chałup! Nilfgaard!
Giń wokół. Wow. <laughs> Fajnie.
Rzuć miecz natychmiast! Rzuć miecz natychmiast!
Gdzie reszta? Giń foku.
Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo.
Mm, z tego nic nie wyjmę. Jest pod wodą. Obrzydliwe stworzenia.
Ten tego.
Trzymaj się od mojej rodziny z daleka.
Zginął tutaj gościu. Dobra. Jakieś nowe wskazówki?
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Nie mów, że to ten.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci.
A ja dziś dostałem bajkę chleba.
Gospodarzu, to
Tak było.
Mm.
Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł
pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Jakieś
i
Tam pod lasem?
grzybki.
wiedźmak nic do tego nie miał.
Bojana z Klimków. Dobry z niego chłop, panie
I co wtedy zrobili?
Kto to jest?
Wiedźmin, gdyby tylko nie...
No przecie
Inny
E, tak, tak.
głowy mu na popiół
Czy
kowal widzę.
nie przeszyli.
Bojan będzie szedł jakoś niedługo plonów
Mhm.
Ponoć go cichaczem w krypcie złożyli.
doglądać?
A po co? Do żniw jeszcze daleko.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana.
Pięknie.
Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
Jaki milutki.
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
Mhm.
Szukasz kłopotów?
Tylko jakiś do kowala szybko. A tutaj jest kowal, dobra. Nie. To jest ten mój kumpel.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo.
Tu jest kowal. Hmm, nie do końca tutaj. Gdzież on polazł?
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
Coś, coś ty powiedział? Kto cię tego nauczył?
No, ciężko.
Posłuchaj mnie uważnie. Nigdy tej przyśpiewki nie powtórzysz. Nikomu. I z Cieszkiem masz się już więcej nie bawić.
Ale ciężko to mój najlepszy kolega.
Cieszko to głupek, który może nas wszystkich zabić. Zobaczę cię z nim choć raz, to pożałujesz.
No chodź, chodź. Hmm.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
<laughs>
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Nieźle. Nie chciałem takiego zakończenia.
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Motyla noga!
Kto wie, co nam jutro przyniesie.
Bogi wysoko, cesarz daleko. Skaranie boskie tym gryfem.
Mm.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Zbieram te ziółka, ale nie wiem, czy coś z tego wyniknie.
Co znowu? Znowu mi sarny drzewka poobgryzały. Szukasz kłopotów?
Mm. Nie. Nie szukam kłopotów.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Ej, no kobieto, no ty to w, w koło to opowiadasz.
Śliwek mnie chyba brzuch boli. A że ten coś pataczył, to mu rachcie na łeb ukręcili.
Pogadajmy z tym naszym znajomym.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Chociaż... Kici, kici. Kici, kici.
I co wtedy zrobili?
Wejdźmy do środka, może kupię jakieś żarcie. Żale-, zależy mi, żeby jakieś jedzenie mieć przy sobie.
Czego wam jeszcze trzeba?
Macie coś ciekawego pod szynkwasem?
A zależy, czego szukacie. Rzućcie okiem.
Kurczaki, inne pie-, pieczone rzeczy. Chlebki. Monet mam dwieście czterdzieści cztery, tak? Ile taki chlebek kosztuje? Za jeden. Matko, straszne ceny. pięćdziesiąt za jeden. Aha, bo to pieczony ziemniak.
Chleb jest tańszy. Wezmę sobie dwa chlebki. Jak mam walczyć z tym gryfem, to wolę być przygotowany. A mogę coś sprzedać w ogóle? Hmm. Mam tutaj jakieś... Wow, zioła. Ale chyba na początku nie będę tego sprzedawał. Ale w ogóle ono tutaj ma jakieś... Myślałem, że to jest składnik, ale używany do wytwarzania mikstur. Myślałem, że od razu ma mikstury uleczające takie rzeczy. No ale nie, no to jest zwykła karczma. Bywaj.
Bywaj.
Piekielnik żmijooki.
A ty, dziewczynko, co? Nie było cię tutaj ostatnio? A nie, to jakiś chłop. Dobra, gadamy ze naszym znajomym.
Tak? W czym rzecz?
No, przyjąłem zlecenie.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa.
O tak.
A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów?
<laughs>
No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy. Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu.
No właśnie.
I jest tylko gorzej.
Tylko rozdrażnili tego drugiego.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Okej.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
C kotek.
Kręcisz się tu jak gówno w przeręblu.
Aby przygotować się do starcia z gryfem, stwórz eliksir grom. Wciśnij backspace, aby otworzyć menu. Okej. Czyli tutaj tworzę wszystko. Tak, alchemia. Mhm. Matko. Wykonanie przedmiotu wymaga. Mhm. A wiśniówkę i pusta butelka. Wiśniówka i pusta butelka. No muszę u babki kupić. Jak się wychodzi? A, grom. Grom mogę zrobić, jasne. Mhm. Mhm. Okej, gdzie jest ten eliksir? Tutaj mamy eliksir. O, teraz możesz używać eliksirów w trakcie gry. Wciśnij R, aby aktywować pierwszy eliksir lub F, aby aktywować drugi. Mam pierwszy, czyli R. Przedmioty, których używam. Okej, żywotność. Skoro tak dużo żywotności, to czemu tak szybko ginę? Dobra, nieważne. Mhm.
Jedzenie oraz przedmioty płotki. Mhm. Aha. Mhm. Sprawdźmy to, co to w ogóle jest, jakieś strzały. Bardzo mocne. Pancerz plus sześć. Odporność na obrażenia siedem. Cięte i zadawane przez potwory dziesięć. Hmm. Pancerz dwadzieścia jeden, pancerz piętnaście. Spróbujmy to założyć. Kazali C wcisnąć. Nie. Miał być X. Wygląda koszmarnie. Okej, tyle wystarczy. Mamy eliksir. U, gąski.
Co ci się stało w bucie?
A zapiszmy sobie na wszelki wypadek. Mamy tutaj utopce, także przejdziemy sobie mostkiem, żeby nie ryzykować spotkania z nimi. Pięknie to wygląda. Czarne chmury. Nad nami troszkę słoneczka.
Barbarzyńcy.
Mm. Pięknie to wszystko tu wygląda. Beczki mogę? Nie, żołnierze zobaczą, że ich próbuję oskubać. Co tutaj mamy? Miodek. Mhm. Dobra.
No jak nikt nam nie będzie przeszkadzał? Tu jest pełno tych wieśniaków. Jeszcze staną się ofiarami. No okej. Ufam, że wiesz, co robisz. Dobra. Zasadzimy się na gryfa w następnym odcinku. Mam nadzieję, że tu nikomu się krzywda nie stanie. A teraz już bywajcie i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!